Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj otwieramy resztę karnetu zadymiarskiego. Na razie tylko otworzymy sam dół, więc zaczynamy. Co? Od razu? Z małej skrzynki? Gadżet do Barleya, ziołowy tonik. Barley zrzuca uzdrawiający eliksir na najbliższego sojusznika, a eliksir tworzy uzdrawiający obszar przywracający 500 punktów życia na sekundę. Ja z pierwszej skrzynki i to jeszcze zadymiarza. 14 monet, 4 do Nani i 6 punktów mocy do Daryla. 17 monet, 4 do Barleya, 5 do Daryla. 17 monet, 5 do El Primo, 7 do Nity. I na razie pójdziemy dalej, gemy. I pójdziemy już pod koniec 500 punktów, które damy do Nity. A resztę sobie monet odbierzemy. Teraz tylko to już muszę zrobić, no umówmy się. To damy do Jessie. A nie, przepraszam, chyba do Nity. Nie pamiętam już, kogo teraz dałem dokładnie. No i poziom mocy według rzadkości. Ok. Nitę ulepszymy. I tak, do Jessie mamy dać. Idziemy tutaj. I 500 do Jessie. I monetki. Teraz lecimy, otworzymy dużą skrzynkę. 83 monety, 8 do El Primo, 10 do Daryla i 15 do Dynamike'a. Teraz otwieramy skrzyneczkę. 13 monet, 6 do El Primo, 10 do Dynamike'a, 14 monet, 4 do 8 bitowca i 6 do Daryla. 70 monet, 4 do Bibi, 6 do Tika. Teraz to damy Abrokowi.
Ok. 500 monet. Duża skrzynka. 54 monety, 11 do Bibi, 12 do Pam. No i niestety już nic nie ma, 30 do Penny. Mam nadzieję, że jakiś, chociaż jeden zadymiarz będzie nowy. 66 monet, 9 do Penny, 10 do Mortisa, 13 do 8-bitowca. I teraz mega skrzynka. No 5 przedmiotów, 223 monety, 12 do Karla, 14 do Daryla, 20 do Barleya, 33 do Piper, 39 do El Primo. No niestety. Jeszcze sobie zobaczymy. Tutaj Jessie możemy ulepszyć. Broka nie możemy ulepszyć. Tutaj tych już nie będziemy ulepszać. I będziemy chyba do Leona zbierać albo do Surge'a teraz. Ok, więc otworzymy teraz nie mega skrzynkę, tylko dużą na razie. 45 monet, 12 do Penny. Jest coś! 20 do Bo. Proszę, żeby to był zadymiarz. Gadżet do Bo, super totem. 6 przedmiotów, znowu coś jest. 214 monet, 10 do Tika, 25 do Bu, 43 do Ems, 44 do Barleya, 50 do Jackie. Tylko proszę, żeby to był jakiś zadymiarz, a nie znowu gadżet czy Star Power. No ale i tak dobrze, że coś leci. No, przynajmniej dobrze, że nie gadżet. Gwiezdna moc do Jessie. Szok. Działko złomek wystrzeliwuje kule energii, które skaczą pomiędzy wrogami. Zasięg kuli po odbiciu wynosi 51% jej normalnego zasięgu i 200 podwajaczy. Dobrze, że chociaż jeszcze bonus jest. Ok, i teraz pójdziemy, a nie pod koniec, tylko tutaj chciałem. Tak, mega skrzynka teraz. Proszę, żeby coś było. 5 przedmiotów. 186 monet, 20 do Piper, 28 do Surge'a, 30 do Poco, 32 do Leona, 39 do Pam. No i tyle. Duża skrzynka. 56 monet. Tylko proszę, żeby coś było, ale jest szansa. 11 do Barleya, 30 do Broka i 30 do Mortisa.
I znowu mega skrzynka. 204 monety, 13 do Tika, 21 do Daryla, 28 do Bibi, 30 do Karla, 43 do Dynamike'a, no i podwajacz żetonów. Teraz sprawdzimy, o, akurat nam się tutaj odświeżyło. Patrzymy, tutaj mamy nowe wydarzenie jedno. W sklepie za darmo mamy do Poco. I tutaj jakby ktoś się pytał, zbieramy gemy na następny karnet. Nic nie kupujemy. Trzy nowe rzeczy, tutaj gadżet. Przynajmniej mam te Jessie na 10 mocy. No i chciałbym Nitę, Colta też. No i Bula by pasowało całkiem dokończyć. Tutaj jest nowość. O, jeszcze Surge'a tu ulepszymy. W końcu. I lecimy dalej. Co my tutaj mamy? Już nie na koniec. Duża skrzyneczka. Trzy przedmioty. Trzymajcie kciuki. Jak zostawicie łapkę w górę, to będzie coś nowego. 87 monet, 12 do Jackie, 14 do Bu. No i widzę, że nie zostawiliście. 30 do El Primo. 82 monety, 13 do Rico, 16 do Tika, 16 do Piper i 200 znowu podwajaczy. Przynajmniej, że te podwajacze są. Tylko teraz zostawcie łapkę w górę. To będzie coś nowego. 5 przedmiotów. 281 monet, 11 do Tika, 35 do Ems, 49 do Rico, 50 do Pam, 70 do Karla. Nie ma nic więcej. Tutaj jeszcze mamy kilka rzeczy. Duża skrzyneczka. Trzy przedmioty. Jest szansa. Teraz musicie zostawić łapkę w górę. 54 monety, 12 do Poco, 12 do Karla. No i znowu nie zostawiliście. 12 do Daryla. Duża skrzyneczka. 61 monet, 9 do Jackie, 12 do Piper i 13 do Penny. Zostały dwa megaboxy. Teraz zrobię, wiem, wy nie będziecie tego widzieć, ale zrobię trzy obroty. Raz, 2, 3. Ok, i teraz mega skrzynka. Jest 6 przedmiotów. No, to działa. Jak widzicie, 228 monet, 8 do Leona, 21 do Poco, 23 do Mortisa, 31 do Penny, 60 do Surge'a. Teraz proszę, nowy zadymiarz. Gadżet do Jessie. Co? Kolejny nowy gadżet do Jessie znowu jest? Prędkość ataku złomka jest podwajana na 5 sekund. I bonus. Znowu 200 podwajaczy. No ale przynajmniej coś było. Teraz już nie robimy czarów normalnie. 246 monet, 9 do Poco, 10 do Dynamike'a, 28 do Barleya, 30 do Mortisa, 46 do Pam. No i nic więcej nie ma. Niestety. No zobaczymy jeszcze tutaj nowość. Dwa gadżety ona ma, więc nawet ona ma jeden, ta ma jeden na szczęście, tutaj jest też jeden, o tutaj nam pisze. Tych tutaj nie pisze, tu ma jeden, ma dwa. O, nowy, pierwszy. Nawet gadżet do Bu, do Tika jest jeden, do 8-bitowca jest jeden na szczęście, do Emz jest jeden, do niego są dwa, to wiem, tutaj są dwa. A i tutaj jest nowy, tam było jeden. Ziołowy tonik. Do Rosy jest jeden. Do niego, a nie popatrzyłem sobie, jeden, jeden, dwa, jeden, jeden, dwa. Wszystkie już mam. Jeden. A i w ogóle ulepszymy Pam. 1, 1, 2, 1 i do Surge'a 1. O, w sklepie jest jakaś nowość. A tutaj oferta tylko. A więc, a i jeszcze to powiem, nie ulepszam wyżej, tylko jak ulepszę. Nie ulepszam już wyżej na siódmą moc, żeby nie mieć możliwości gadżetu. Żeby w końcu jakaś ta postać wyleciała. Najbardziej to Franka bym chciał. A więc kończymy ten odcinek. Cześć!